Witam serdecznie w kolejnym odcinku kanału AlarmySklep. Dzisiaj zaprezentuję Wam dwa nadajniki radiowe firmy Elmes, M T X oraz M T X dwa. Zapraszam do krótkiej prezentacji. Jako pierwszy przedstawię Wam M T X. Jest to miniaturowy nadajnik radiowy, który działa na odległość stu metrów. Ma wyprowadzone gniazdo do baterii dziewięciowoltowej oraz trzy żyły. Jedno, jedna żyła to plus dziewięć woltów, a dwie odpowiadają naciśnięciom pilota pierwszego kanału oraz drugiego kanału. Jest dość małych rozmiarów, przystosowany jest do instalacji dopuszkowej, natynkowej, podtynkowej. Tak więc jest to atut tego urządzenia. Możemy sobie dowolne urządzenie wysterować. Współpracuje z każdym odbiornikiem radiowym Elmes, wyjątkiem jest tylko R P pięćset jeden. Drugie urządzenie to M T X dwa. Jest to nadajnik radiowy bistabilny. Posiada dwa zaciski. Zwarcie tych przycisków wysyła sygnał i zwiera przekaźnik. Rozwarcie zacisków powoduje rozwarcie przekaźnika w odbiorniku. Możemy to zastosować w systemie alarmowym bądź w systemie zarządzania roletami w domu. Przy silnym wietrze mogą się one nam zamykać, przy mniejszym otwierać. Zastosowanie jest różne. Te produkty oczywiście znajdziecie u nas na sklepie alarmysklep kropka p l oraz urządzenia współpracujące z tymi urządzeniami. Urządzenia są zasilane dziewięć woltów bateria lub zasilanie stałe dwanaście woltów. Zapraszamy do naszego sklepu, do zadawania pytań oraz kontaktu telefonicznego bądź mailowego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!